O, już jestem na wizji. dwudziestego drugiego lutego. Więc zaczynamy. Jestem pod wozownią w Pruszkowie, pod okiem Wielkiego Brata. Więc zaczynamy. Tematem dzisiejszego przemyślenia to wojna na Ukrainie. Jak to Zachód się wyprzedza w, w, w tych, jak to się mówi, zapomniałem jak to powiedzieć, ale próbują ograniczać e, gospodarczo Rosję i straszą, wiecie czym? Straszą niedziałającym rurociągiem Nord Stream dwa, że nie pozwolą, żeby on zaczął działać. A ja się pytam, jaka tu logika? Pytam się też i polskich polityków z, na czele z y, tym prezydentem, bo też tym samym straszy. Jaki tu jest sens straszyć czymś, co nie działa? Ja to tego nie rozumiem. Znaczy ja rozumiem dokładnie, no bo to jest kolejny etap manipulacji wojenko. Także Ukraińcy, przykro mi bardzo, ale zostaliście sami, nikt wam nie pomoże. Dlaczego? Dlatego, że nikt się nie odważy <laughs> na to, co o czym myślę, że przestać sprowadzać gaz i ropę tymi rurociągami, które istnieją w tej chwili. Wyobraźcie sobie, e, Polska, przynajmniej gospodarka, wszystkie huty, rafinerie, skąd mają gaz? No, powiecie, tam coś jest, troszkę por, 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 z portem przychodzi troszkę przez morze, ale to jest kropla. Kropla. Wystarczy miesiąc i polska gospodarka zostanie unicestwiona. trzydzieści dni, nie ma żadnych zapasów. Nie, nie, jeśli nie będzie dostarczany gaz rosyjski i ropa do Polski istniejącymi rurociągami, polska gospodarka zostanie unicestwiona. To jest jedna myśl na dzisiaj. Ja tak, tylko jeszcze raz powtórzę to, że politycy przestańcie udawać, że coś robicie, bo wy gówno zrobicie. A Ukraińcy, przepraszam, no ale jedynie co, to wam została modlitwa. Bo Zachód wam nie pomoże. A drugi, drugi temat to jest inicjatywa. Od kilku lat organizowany jest w Polsce Marsz dla Jezusa. Jest to inicjatywa pastora z Kanady, który jest aresztowany obecnie, prawdopodobnie jeszcze przebywa w więzieniu. To jest protestancki pastor. Ja pamiętam, kilka lat temu byłem na takim marszu. No i temat dnia. I tak wpisałem sobie w YouTube, żeby odnaleźć właśnie te nagrania z tego marszu, ale nie udało mi się odnaleźć. Znaczy udało mi się odnaleźć, ale między innymi pojawił się o tym samym tytule wielki baner na którym był biskup Ryś i ten sam tytuł, Marsz dla Jezusa. A to nie było nic wspólnego, nie ma z Marszem dla Jezusa. Ale tak już od wieków, od trzeciego wieku jest, odkąd władzę objął Rzym, że wszystko zostanie, zostaje wchłonięte, wchłonięte przez Kościół rzymski. Tak było i z tym ewangelicznym ruchem, który łączył najpierw wspólnoty chrześcijańskie, nie katolickie. Został przejęty przez katolickich, nawet Biblię wspólnie teraz niedawno wydali, kilka lat temu, Biblię ekumeniczną tak zwaną, ale to nie ma nic wspólnego z ekumenią. To jest przejęcie władzy przez ruch rzymski. Tak samo było też i z kursem Alfa. Ja byłem w dwa tysiące siedemnastym roku na krajowym takim krajowe, to się nazywa Konferencja Krajowa kursu Alfa dwa tysiące siedemnaście. On odbył się w Warszawie. Zapomniałem miejsca, jak to się nazywa, ale to było centrum kongresowe jakieś. I tam niejaki Marcin Jakimowicz, prawdopodobnie redaktor Gościa Niedzielnego, przepraszał protestantów za to, że nawalał z różańca do protestantów, tak jak Niemcy, faszyści z kałasznikow, z tych, z tych swoich pepeszek do e, niewinnie e, przyłapanych na łapankach e, Polaków, czy tam Żydów. Przyznał się do tego, przepraszał, ale ja myślałem, że to jakoś się zmienia, że to idzie w innym kierunku, ale niestety w dwa tysiące dziewiętnastym byłem w Łodzi, a tam już tym biskupem diecezji łódzkiej został Ryś. I był zorganizowany kurs, ten, ten, to sympozjum było zorganizowane w Łodzi i przewodnictwo już wtedy w stu procentach miał Kościół katolicki w tym, w tym, w tej inicjatywie. I słuchajcie, zamiast książek, <laughs> lektur chrześcijańskich, to co miało miejsce jeszcze w dwa tysiące siedemnastym, na wieszakach stoiska pojawiły się, na których wieszakach były właśnie różańce, jakieś krzyżyki, jakieś figurki. No tam jakieś tam lektury, lektury jeszcze były. Ale to w ten sposób działa, że jedni księża oskarżali, oskarżają do tej pory, że kurs Alfa to jest protestancki wilk w owczej skórze. Nie? Są takie zdjęcia, jak tam ten wilk, jak się nazywa ten, zapomniałem, jak się nazywa w tej chwili, autor tego kursu, pojawia się u papieża, jeszcze tego świętego Jana Pawła drugiego. I tam i takie zdjęcia niby, że to się pojawiają, posty, że Jan Paweł drugi zaakceptował ten kurs Alfa, ale inni księża mówią, że to jest ten wilk protestancki, wilk w owczej skórze, a tu się okazuje, no jak zgładzić takiego wilka? No trzeba przejąć. No i, i tak to działa, nie? I tak to działa, nie? Także dwa przemyślenia na dziś.
Myślę, że dużo ludzi mnie ogląda, coraz więcej. Zaraz ktoś się zainteresuje moim kanałem, chociaż już słyszałem próby, że jak się uspokoję, to coś będzie nie tak. No to tyle na razie.